Dla indywidualistów, ponieważ jest to wersja Indyvidual, BMW Indyvidual dla tych klientów, którzy stawiają przed autami dużo więcej zadań. Z pewnością ma być elegancko, bezpiecznie i bardzo szybko również, i przy okazji ekonomicznie. Oczywiście super wygodnie oraz nietuzinkowo. Nie można bowiem nazwać tuzinkowym autem, które ma wewnątrz salę kinową. I przy okazji felgi od wersji Motorsport mówią o tym, że to nie będzie wolna, stateczna jazda. Nie będzie tylko bardzo elegancko, ale również całkiem szybko i sprawnie.